Siema, a dzisiaj będziemy sobie grać w Robloxa w Grow a Garden. Nie umiem tego wymawiać. I pokażę wam mój ogródek. Okej, a więc chodzimy. No i tak się prezentuje mój ogródek. Wiem, że mam mało roślin. No i prezentuje się to tak. Tu mam coconut. Czekajcie. No. Tak to się prezentuje. Tutaj mam dragon fruit. O, złoty mi wyrósł. I mam tu 4 kaktusy też. I mam też tu jabłka. No idź stąd. Nic ci nie dam. No i ogólnie, no to nie mam tu co pokazywać. Nie rozumiem cię, Ukraińcu, spadaj stąd. No i czy tylko ja nie rozumiem, o co chodzi w tym evencie? Bo ja nie rozumiem. Zostaw mnie, Ukraińcu, sio. Dobra. Nie rozumiem, o co w tym chodzi. Ej, ktoś tu ma ładny ogródek. W sumie się postarał. I co to jest? Czy tylko ja nie wiem, co to jest za roślina? Co to jest za roślina? Co to jest? Ej, ja nie wiem, co to jest. Dobra, przenosimy się tu. I patrzymy, na co mnie stać. Ciekawe, czy jest w ogóle... Nie no, pełno jest jeszcze nie do odblokowania. A ja tego Dragon Fruita tak losowo sobie przeglądałam i nagle widzę, że jedna sztuka jest, to szybko kupuję. Ja bym bardzo chciała mieć mango i grape. Wiecie, czajcie, że ja dostałam ogólnie 2 razy Ember Lily? Naprawdę. Mam nawet na banerze na swoim kanale. Dobra, idziemy do mojego ogródka. Musimy coś zerwać, bo chcę zarobić. Wiecie co? Ja tak zawsze czekam. O, dobra. U mnie to maksymalnie jest 4 rzeczy w ekwipunku. I szkoda, że nie ma takiej opcji, że można dawać komuś sadzonki. O, dobra. Słuchajcie, ja tak nagrywam swój pierwszy taki filmik, bo nie wiem, co mam w sumie gadać. No ale to, no to wszystko. No to do kiedyś. Bajo!